Ogólnopolskie Literackie Spotkania Pokoleń współorganizowane przez Kujawsko-Pomorskie Centrum Kultury w Bydgoszczy to 30-letnia historia pracy na rzecz środowiska literackiego. Z okazji jubileuszu 70-lecia instytucji o historii konkursu opowiada Krystyna Wulert, ich współzałożycielka i organizator.
Powstanie Ogólnopolskich Literackich Spotkań miało miejsce w Katowicach, na dworcu, ponieważ byłam na takich warsztatach literackich w Wiśle. Tak stojąc z Pawłem Soroką, z Kazimierzem Balcerowskim, jeszcze z innymi osobami, ja mówię: Boże, taka fajna impreza, a u nas nic takiego nie ma, może zorganizujemy, może zrobimy jakieś literackie spotkania. Paweł Soroka, profesor Paweł Soroka mówi, to jest dobry pomysł. Ja mówię, ja mam nawet gdzie możemy zorganizować, mam miejsce nawet. I w tym momencie była już wyraźna zgoda. Spotkaliśmy się, zaczęliśmy organizować i dlatego właśnie w Wenecji koło Żnina pierwsze spotkania się odbyły. Potem następne były w Okoninach, w Minikowie, w Bydgoszczy. I rozpoczęła się przygoda. Przygoda z literackimi spotkaniami. Nie od razu Wojewódzki Ośrodek Kultury wszedł w organizację tego przedsięwzięcia. Dopiero na początku lat 90. W 93 roku spotkania odbyły się w Kruszwicy, a dokładnie w pałacu w Kobylnikach. I od tego momentu pałac w Kobylnikach stał się takim poetyckim pałacem, do którego zjeżdżali się poeci nie tylko z naszego województwa, ale i z całego kraju. Zjeżdżali się ludzie do nas z Europy również, ponieważ pamiętam, że była osoba z Szwajcarii, z Anglii, z Holandii, z Niemiec też, ale to byli Polacy, którzy tam na stałe mieszkają. Edycja taka ostatnia ze względu na pandemię odbyła się w 2019 roku. A ja w 2020 odeszłam z pracy. Ale Ogólnopolskie Literackie Spotkania powróciły w 2023 roku. Od samego początku organizacji Ogólnopolskich Literackich Spotkań Pokoleń bardzo mocno włączyła się Magdalena Jagiełowicz, która wymyśliła spotkania poetyckie we wszystkich szkołach miasta i gminy Kruszwica. I to było chyba, był taki bardzo ważny moment, ponieważ poezja wkroczyła do szkół.
Bardzo się cieszę, że w pewnym momencie zaczęliśmy wydawać almanachy poetyckie. Almanachy poetyckie, które jakby były pokłosiem konkursu poetyckiego. Wydaliśmy 13 łącznie tych almanachów. To jest też duże osiągnięcie, ponieważ przy okazji tych almanachów zdarzyło nam się raz tak, że wydaliśmy płytę. Płytę z piosenkami, dokładnie tam znajdują się teksty naszych poetów, do których muzykę pisało wiele osób. Pamiętam również, jak przyjechał do nas pan Andrzej Rejman, znakomity twórca muzyki filmowej też. I też właśnie on śpiewa utwór na tej płycie. To dla nas jest wielkie, miłe, miłe takie zaskoczenie, że zechciał w ogóle zaśpiewać. Pani Iwona Jasińska, pani Alicja Konwińska. To były dziewczyny, które pisały muzykę, cudowną muzykę i łącznie z panem Andrzejem Rejmanem została stworzona płyta. I to jest takie kolejne nasze małe dzieło. W ramach literackich spotkań również zaczęliśmy organizować spotkania poetyckie w kawiarni pod Malwami. W 2008 roku po raz pierwszy rozpoczął Leszek Żuliński swoim wieczorem autorskim. I tak już to trwa do dzisiaj. Raz w kwartale w kawiarni pod Malwami organizujemy spotkania. Ogólnopolskie spotkania nie mogłyby się odbywać tak od, prawda, bez czego? Bez pieniędzy. A to jest bardzo ważna, ważna sprawa, ponieważ bardzo przychylne od samego początku były władze Kruszwicy. Najpierw z panem Tadeuszem Gawrysiakiem na czele i z całą radą. Później też włączył się Dariusz Witczak, już obecny burmistrz, który w tej chwili bardzo pilnuje tych spraw. Dla niego jest to takie oczko w głowie też, za co jesteśmy wdzięczni nie tylko jemu, ale w ogóle wszystkim osobom jesteśmy wdzięczni, które wspierały to przedsięwzięcie i przede wszystkim Rada również, bo decyduje Rada razem z burmistrzem, ale jednocześnie społeczeństwo. Gdyby społeczeństwo nas nie chciało tam, nas by tam nie było.